Dzieci to szansa, a nie zagrożenie.
Wiesz, co jest dobre dla twojego dziecka.
Sprawdzone przez nas wskazówki, które pomogą Ci w życiu codziennym. Tak jak Ty, jesteśmy mamami.
Cześć, nazywam się Anna Saj i żyję według planu. Jestem mamą. Wychowałam sześcioro dzieci. Czwórkę nastolatków miałam razem. Co mi w tym pomogło? Już ci mówię. Jesteś mamą, ale masz w sobie pewne niewłaściwe zachowania. Jakiej mamy nie wspierać? Nie wspieraj sobie mamy, która jest totalitarna. Musi tak być i koniec, bo ja tak powiedziałem. Nie masz innego wyjścia. Musisz to zrobić. Druga mama, która nie jest sympatyczną mamą, to jest mama pouczająca. Powinieneś to zrobić tak i tak, powinieneś iść na studia do Warszawy, a nie do Krakowa. Powinieneś wybrać taki kierunek studiów, który przyniesie ci w życiu y, dobrą pozycję społeczną, żebyś mógł zarabiać pieniądze. Czwarta mama to mama, która ignoruje swoje dzieci. Dziecko przychodzi do ciebie i mówi ci yy, zapłakane, że yy, chłopak mnie rzucił. A ty mówisz, ojej, nic się nie stało. Będziesz miała dziesięciu takich, ja od razu wiedziałam, że on nie jest dla ciebie. I czwarta mama to jest mama obwiniająca. To jest mama, która mówi, używa takich sformułowań. Wiedziałam, że tak zrobisz, wiedziałam, że nic z tego nie będzie, a nie mówiłam, że tak będzie. Sprawdź, czy czasem nie wymykają ci się z ust słowa typu musisz, powinieneś, wiedziałam, że tak będzie, a nie mówiłam. Nic się nie stało. Wspieraj swoje dziecko, a zobaczysz rezultaty tego w przyszłości. I będziesz mogła się cieszyć dobrą relacją ze swoimi dziećmi. Tego ci życzę. Pamiętaj, jesteś najlepszą mamą na świecie.